Hej, jesteś na moim kanale, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, włącz wszystkie powiadomienia i nie zapomnij zostawić łapki w górę. Życzę miłego oglądania. Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Macia. Dzisiaj nagrywam dla was kolejny odcineczek. Jak widzicie, mój chomik śpi, chociaż nie wiem, czy zobaczycie. Nie wiem, czy było widać. I tak, dzisiaj jest jaki odcinek? Room tour. Tu trochę słabo widać, czekajcie. Mam nadzieję, że nie będzie za jasno. I jak widzicie, jak tu są drzwi, to mam tak ozdobione. Na Wielkanoc ja lubię ozdabiać. Tam mam też smerfa jednego. Tam o. Z Lidla. I tak, jeżeli się wchodzi do mojego pokoju, jest tutaj szafa. Jest tutaj szafa, gdzie mam ubrania, sukienki, kurtki. Kolejna szafa to są takie półki. Na pierwszym są takie trochę dyplomy. Na drugim jest taki, no na kilka zabawek. Tu jest trochę na Lego. I na dole jeszcze mam na książki. I tutaj mam szuflady. No, tu mam zabawki na przykład w tym. Lub w tym. No, tak, teraz przechodzimy na część biurka. Tu nawet jest posprzątane. Tak wygląda. Już Wam pokazuję. Tak wygląda biurko. Na górze mam minionki, tam jak widzicie. I to wygląda, to tak jest biurko. Tutaj się otwiera tak szafę. Tutaj mam takie miejsce trochę na pamiątki. Niektórzy widzieli w tamtym odcinku, że w jakimś odcinku, że mam pamiątki. To znaczy, że wam pokazywałam. Tu mam na takie pieniądze, trochę tatuaże, mydła takie w kostce, co ładnie pachną, lub takie lizaki duże, bo ich nie wiem, bo chcę zostawić sobie. Tam mam kubki, takie rzeczy.
No wszystkiego wtedy nie mogłam pokazywać wam. No bo to by trwało mega dużo czasu by zajęło. Tu mam pluszaki, to jest taka sterta pluszaków, to są nie wszystkie. I tutaj są pudła, w fioletowym są klocki, a tam są takie talerzyki z kiedyś. Tu nie wiem, czy widać, to jest taki koszyk z pistoletem. Mam pistolet na wodę. Wiem, nie nagrała śmigłosa Tyngusa, no ale no by było ciężko. Potem mam łóżko i obok tego mam świnki morskie klatka. I potem koło świnek mam chomika. Tu grzejnik, okna. To jest jeszcze Mikołaj, ale okej. Tu mam tam komputer, to jest stanowisko, już wam pokazuję. Tu mam komputer. No i tutaj tak wygląda. Nie wiem, czy widać. O, tak. Tam wam nie mogę pokazać, co jest za tą szafą. I tu mam klatkę, bo mamy dwie klatki. A ta klatka, co teraz jest, po prostu by się nie mieściła. Tutaj na szafie by mogło wystawać. Tak. Tu mam taki trochę slajmów, takich rzeczy. Tu mam szufladę pustą, bo tak w ogóle mam nowość, bo tu kiedyś były ciuchy. I tutaj ciuchy. No na dole muszą być ciuchy. U góry mam tak, takie segregatory. I mam słodycze i dla chomika jedzenie. I dla świnek. No i to by było na tyle. Niestety nie mogę wam tam pokazywać rzeczy. Na l jest takie słowo l od to, co jest w kuchni się ma, żeby wyciągać. No i to było na tyle. Chyba wam wszystko pokazałam. Szczerze, nawet krótki odcinek.
Jedynie tak wam mogę pokazać, bo tutaj jest kawałek takiej jednej rzeczy. Tu mam wianek z komunii, taka pamiątka. I no jak widzicie, mam taki fotel, co mogę kręcić się. To co, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. To co? Pa, pa i pliska, dawajcie łapki w górę, ponieważ nie mam za dużo. Mam tylko po jednej ostatnio, a to jest moja. A ja będę sobie teraz zajadać chipsy. To co, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa, pa!